Dzień dobry, mam na imię Mariusz i chcę Państwu zaprezentować, jak się robi na placki. Zapraszam. Na placki będę przygotowywał według własnego przepisu i podaję skład. Masło klarowane, jajeczko, ziemniaczki. Ziemniaczki mogą być na przykład takie te niewykorzystane po obiedzie, nieraz dużo ich zostaje. E, sól. Aha, ziemniaczki mają być gotowane, nie surowe. Mąka, kefir, obojętnie jaki, taka praska, <laughs> czosnek, no i pozwól tu na chwilę, tutaj, i tu jest misiu. Nie wiadomo, co on tu robi. W składzie koniecznie muszą znaleźć się drożdże. Gdzieś jedna czwarta kosteczki lub awaryjnie yy, łyżeczka proszku do pieczenia. Ale to tak, ja bardziej preferuję drożdże. Następnie do moździerza tutaj wrzucamy taką łyżkę masła klarowanego. Teraz mi się to zaraz, o, taka mniej więcej. Trochę więcej wyszło. I trzy ząbki czosnku. Nie żałujemy. Ktoś lubi więcej, no to więcej. Aha, i troszeczkę soli. Szczypta. Ok. No i tutaj tak przemiażdżymy razem. O. Można to zrobić na różne sposoby. Można to ten czosnek zgnieść wcześniej, a potem zmieszać z tym masłem. Ja robię to akurat tak. Tak, żeby jeszcze tutaj troszeczkę. No, takie myzio. Proszę bardzo, pozgniatane. Zapach jest swojski naprawdę. No, dobra. Kolejnym etapem będzie zgniecienie ziemniaków w tym oto sprytnym urządzonku. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy ziemniaczki gdzieś. O. I zgniatamy. O. Tych ziemniaków jest około, tutaj jak widać, kilograma. Może być mniej, więcej. O. O, taka to ładna pryzma się zrobiła. I teraz tak. Wsypujemy na stolnicę, o tak gdzieś mniej więcej optycznie, żeby to było widać. O. Pół na pół mąki. Że tak, będzie pół, jedna część ziemniaczków, a druga połowa tak, o, w tej samej proporcji, może troszeczkę więcej nawet, o, minimalnie. O, mąki. Mąka pszenna. Niech będzie. Zresztą kto co będzie miał, to tam wrzuci. O, do tego A teraz nie tak. O. To trzeba sobie delikatnie wymieszać, zacząć to mieszać, dodając kefir i jedno jajeczko. Tu. Jedno jajko. Bijamy. Gdzie jest mój kefir? Jest. No. O. Polejemy trochę kefirkiem. I zaczynamy to mieszać, dodając soli. Sporo. Ja to lubię, niektórzy nie lubią, ale tak. I tego wcześniej ugnie-, ugniecionego masła razem z tym czosnkiem. O i tu, oj, łyżka się tutaj. O, i to powolutku teraz ugniatamy. Tu jeszcze. Dobrze, i teraz tak, jeszcze. No, jedna czwarta. Drożdże zalewamy ciepłą wodą. No, rozpuszczamy je. Tak. I dodajemy do, o, do tego ciasta. Tak, żeby ciasto nie było za rzadkie, w międzyczasie możemy dodawać, dosypywać mąki jeszcze. O. Tak, żeby ono się nie było takie, nie przylegało aż, żeby nie przylegało do, do rąk tak bardzo. No, ciasto zgniatamy aż do wyrobienia takiej jednolitej masy. O, proszę bardzo. Dlaczego tylko misia kręcisz, a nie mnie? Proszę mi pokazać twarz też. Jak ja tu się... O! Jak ja tu ciężko pracuję. No, jeszcze troszeczkę. Czosnku można dać jeszcze więcej, dużo więcej, jak ktoś lubi. Soli też, bo tak, a to już za późno. Soli też jak to lubi. Ale takie ciasto ładnie rozrobione. O. Jest. Bierzemy półmisek taki. Podsypujemy lekko mąką. O. Ciasto też tak lekko. O. I wkładamy do... O, tutaj.
Cały ten półmisek przykrywamy ściereczką i zostawiamy w ciepłym miejscu gdzieś na około pół godzinki. Mniej więcej, może być dłużej. Ciasto fajnie trochę urośnie i potem będzie gotowe do dalszej przeróbki. Po około godzinie ciasto le- lekko wyrosło już, tak widać. Robimy małe placuszki. No tak, proszę. Ciach. Mała posypka. A, jesteś. Tak. O, rozcieramy. I teraz tak. O, takie się zrobiło już. I teraz te placuszki można zrobić. Można zrobić takie duże lub posypka mała tutaj jeszcze, bo tak. No. I można zrobić takie malusie. O, takie placuszki. <laughs> Na placki smaży, można smażyć na dwa sposoby. Na patelni, tradycyjnie. Patelnia się już nagrzała i ładnie placki te na drugi sposób nakładamy i niech się fajnie smażą. Można też i w piekarniku, jak to lubię. Jest mój ulubiony sposób. Na grillu elektrycznym. Też rozprowadzamy troszeczkę masełka po ruszcie. Rozprowadzamy masełko i na placki pięknie nakładamy. Mmm. Będą pyszne. Tak. No i to teraz ładnie. Tak po paru minutach, może dziesięciu, jedenastu, placuszki odwracamy na drugą stronę. O, żeby się równo tak, jak proszę, jak już urosły, były takie maluczkie. O, i niech się zobaczymy, jak sytuacja na patelni. O, pięknie się przyrumieniły. Odwracamy je. Nabrały takiego żółciutkiego koloru po masełku. Też urosły troszeczkę. Wyglądają fantastycznie. Placki pieczone na patelni są już gotowe. Nabrały pięknego koloru. O, takie rumieniste, fajne. Spójrzmy na sytuację na grillu. Placki wyglądają równie pysznie. O, są śliczne.
Dobra. Yy, placki są już gotowe do zjedzenia. Można je podawać z różnymi dodatkami. Można z, na przykład z pomidorem, yy, z jakimiś sosami lub zjeść je same. Też smakują wyśmienicie. No i życzę smacznego. W składzie koniecznie muszą znaleźć się drożdże. Jedna czwarta takiej kosteczki. Lub ewentualnie awaryjnie, jakby nie było, łyżeczka proszku do piesze-, pieczenia. <laughs> W składzie koniecznie muszą się znaleźć drożdże. Jedna czwarta kostki. Lub awal... <laughs> W składzie koniecznie muszą znaleźć się drożdże. Jedna czwarta takiej kosteczki. Lub awaryjnie. W składzie koniecznie muszą znaleźć się drożdże. Jedna czwarta. Nie, tak może wolać.
O Boże.
W składzie musi też znaleźć się... Dobra, jeszcze raz.
<laughs>
Dobrze, w składzie, dobrze mi ten, tylko w składzie muszą się znaleźć koniecznie drożdże.
Bo ty tak zrobiłeś. Bo ty tak zrobiłeś.
<laughs>
Słuchaj, <laughs> już się zaczęłam śmiać.